Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i w tym materiale pokażę wam wszystko to, co wiemy na temat zbliżającej się aktualizacji do G T A Online, która pojawi się już w najbliższy wtorek. Swoją drogą przypominam, od godziny dziesiątej we wtorek zaczynamy z live'em prezentacyjnym, gdzie będziemy tą całą aktualizację sprawdzać. I też dr- o drugiej rzeczy pamiętajcie, że też również tego dnia przeprowadzimy sobie zbiórkę charytatywną. Eee, także można też we wtorek wpłacić jakąś symboliczną złotówkę na, na cel. Eee, ale dobra, przejdźmy już tutaj do tego, co właśnie w tym D L C się pojawi.
We only get one life, let's live it up. We only get one life. We only get one life, like this. We only get one life, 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 life. We only get one life, like this.
Pierwsza rzecz to klub samochodowy. Pojawi się on na obrzeżach miasta, w prawdopodobnie w miejscu, które teraz widzicie na ekranie. Jest to magazyn, w którym między innymi będzie można organizować zloty samochodowe bez możliwości wjechania tam pojazdem bojowym, więc nie trzeba się przejmować, że ktoś ten zlot zakłóci. W miejscu tym będzie się znajdował tor testowy, gdzie będzie można się ścigać oraz swobodnie driftować. E, Klub będzie również zawierał wyższy poziom, gdzie będzie można zorganizować prywatne przyjęcie, czyli pewnie będzie dostępny jakiś bar i, i być może nawet będzie możliwość zakupienia przekąsek do menu interakcji. I tą część będzie też można udekorować w różne barwy. E, imprezy będą mogli organizować tylko osoby, które będą mieć wyższy poziom członkostwa w klubie samochodowym. Druga rzecz to rotacje pojazdów, które się pojawią w tym klubie samochodowym. Polega to na tym, że klub będzie oferował pojazdy testowe i możliwość sprawdzenia ich możliwości. Całość ma być na zasadzie rotacji, więc możliwe, że za każdym razem będzie dostępna inna pula samochodów do przetestowania. Trzecia rzecz to to, że będą dostępne wyzwania samochodowe, które ciągle będą się zmieniać. Ich wykonywanie pozwoli wygrać niezwykłe pojazdy, tak nam przekazał Rockstar Games, także być może pojawią się jakieś unikaty, których nie będzie można kupić, e, ale będą właśnie, będzie możliwość ich nabycia właśnie za wykonanie takiego wyzwania. E, Do tego, kto wie, czy na przykład nie, będę, nie będziemy dostawać co tydzień jakichś nowych wyzwań samochodowych, coś na zasadzie próby czasowej, ale tutaj niestety Rockstar się do, do końca nie określił, ale mam nadzieję, że ten system wyzwań będzie dosyć rozbudowany. Czwarta rzecz to pojawienie się klubowego sklepu, salonu tatuażu i warsztatu, który będzie oferował nową zawartość dla każdego gracza, wszystko oczywiście w tematyce motoryzacyjnej, czyli w sumie coś podobnego jak dostaliśmy w aktualizacji kasynowej, gdzie w kasynie znajdo- znajdował się sklep z ubraniami, które mogliśmy kupić tylko i wyłącznie w tamtym miejscu. Piąta rzecz to to, że pojawią się nowe wyścigi w środku klubu. Pierwszym z nich to pojedynki na torze klubowym, o którym już wspominałem wam wcześniej. Będzie to krótki wyścig bezkolizyjny z przenikaniem, gdzie wygra ten, kto będzie bezbłędny, w, w, na przykład w braniu krótkich zakrętów. No typowo wyścig na precyzję.
E, Do tego zostanie dodana pogoń. Jest to wyścig na tym torze dla max czterech graczy, gdzie wygra osoba, która pierwsza osiągnie dwadzieścia punktów kontrolnych. Piąta rzecz to nowe wyścigi, ale tym razem poza klubem. E, Będą to trzy rodzaje: seria wyścigowa, seria pościgowa oraz sprint. Mm, Seria wyścigowa będzie polegała na zwykłym wyścigu ulicznym na specjalnie przygotowanych trasach, gdzie będą się pojawiać skróty niczym z Need for Speeda, które będą mogły wam dać przewagę w całym wyścigu, jeśli oczywiście mm, macie ich znajomość. E, Z kolei seria pościgowa będzie polegała na wyścigu z mniejszą ilością checkpointów, co tym samym da wam swobodę wybrania sobie drogi do celu. Mm, e, Nie będziemy wszyscy jechać jakby tą samą drogą. E, No i dodatkowo cały wyścig będzie utrudniała policja z Los Santos, która będzie chciała nas za wszelką cenę złapać i kto wie, czy nie będzie wzbo- wzbogacona w jakieś specjalne pościgowe opcje, których do tej pory nie znaliśmy. No i kolejny wyścig to jest sprint i to jest wyścig, który będzie mm, składał się z czterech graczy e, i będzie polegał na tym, że będzie miał swój start w klubie samochodowym i będzie jeden punkt kontrolny na mapie, na przykład tym celem może być lotnisko albo Paleto Bay. I jak ten checkpoint zaliczymy, to wtedy jest zjazda powrotna do klubu, gdzie będzie właśnie meta. Szósta rzecz i według mnie najciekawsza to nowy system reputacji, o który będzie się opierała cała ta aktualizacja. Punkty reputacji będziemy zdobywać, wygrywając wyścigi, przebywając w klubie, e, robiąc wszelakie wyzwania, korzystając z toru testowego oraz nawet logując się codziennie do G T A. E, Punkty respektu będzie można wymieniać na odzież, opcje tuningowe samochodu, na przykład ekskluzywne koła, kto wie, czy może nie nawet na jakieś opcje osiągowe, malowanie na karoserię i w tym podobne. I będzie można odblokowywać dostęp do nowych wyścigów, wyścigowych trybów, czyli bardzo możliwe, że wyścigi, o których wspomniałem przed chwilą, nie będą od razu dostępne. E, Będziemy je odblokowywać na poszczególnych poziomach reputacji. Do tego Rockstar nam również przekazał, że za punkty reputacji będzie możliwość organizowania prywatnych zlotów samochodowych, co jest ciekawą opcją, ponieważ no, zloty samochodowe w G T A Online istnieją już naprawdę sporo czasu. Ogółem mówiąc, zapowiada się tutaj troszeczkę na grind, który będzie ukierunkowany na rozwój naszej postaci w tej tematyce. Siódma rzecz to to, że pojawi się dziesięć nowych samochodów, które teraz widzicie na ekranie. Większość z nich jest bardzo dobrze kojarzona w świecie rzeczywistym. Do tego siedem samochodów zostanie ukrytych w plikach gry i będą stopniowo wprowadzane do końca listopada bieżącego roku. siedem ukrytych pojazdów pokażę wam już w przyszłym tygodniu w specjalnym odcinku na kanale, także może zostawić suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić tego materiału. Ósma rzecz to specjalne ulepszenia samochodów, a zwłaszcza ich osiągów na konsolach nowej generacji. Jak dobrze wiemy, w listopadzie ukaże się zremasterowana edycja G T A pięć na nowe konsole i właśnie na tych konsolach wraz z premierą remastera pojawią się nowe ulepszenia do samochodów, a więcej szczegółów na, ten, na temat tej edycji Rockstar niedługo nam zdradzi. Dziewiąta rzecz to nowy biznes, który się pojawił w nowej aktualizacji. Nie wiadomo jednak na tą chwilę, jak bardzo będzie opłacalny. Mi się osobiście wydaje, że to będą drobne zlecenia zarobkowo podobne chociażby do misji prezesa z menu interakcji.
Czyli coś bardziej na dorobienie się niż obłowienie się w zarobku. E, Misje te będą polegać na zlecaniu nam kradzieży samochodów i wiadomo również, że związek z tym biznesem będzie miał Moodymann, czyli D J z klubu Music Locker. E, Więc kto wie, czy to on nie będzie takim zleceniodawcą kradzieży jakiegoś samochodu, który się znajduje w Los Santos. I ostatnia rzecz to nowe ekskluzywne ubrania, które można nabyć, wykonując już różne zadania przed premierą D L C. E, Koszulka Los Santos Customs, którą dostaniemy za zalogowanie się przed dwudziestego lipca. Kurtka świty, tak się nazywa. E, kurtka świty Los Santos, którą dostaniemy za zrobienie nagłego wyścigu z jakimś graczem poprzez menu interakcji. Tak to teraz widzicie na ekranie. No i trzecia rzecz to kombinezon Los Santos Customs, według mnie najlepsza rzecz z, ty-, z tych wszystkich, e, który dostaniemy za kradzież samochodu z ulicy i dostarczenie go do Los Santos Customs, również tak jak teraz to widzicie na ekranie. No i nagrody te otrzymacie po premierze D L C do siedemdziesięciu dwóch godzin od momentu pierwszego zalogowania się na nowej aktualizacji. Jeszcze jedna rzecz, której nie wliczam do całości, bo nie ma takiej stuprocentowej pewności, że- czy to się pojawi, ale jest na to mała szansa. Bardzo możliwe, że pojawią się nowe radiowozy, które będzie można spotkać w trybie pościgowym. Rockstar napisał na swojej stronie odnośnie tych wyścigów, że będziemy rywalizować z najlepszymi brykami, w które jest wyposażona policja Los Santos i według mnie nie zabrzmiało to, jakoby chodziło o radiowozy, które już teraz są dostępne w G T A, które już teraz nas ścigają, ale o specjalne sportowe auta, które będą miały za zadanie nas złapać. Miejmy nadzieję, że takie samochody się pojawią, takie radiowozy, bo naprawdę chciałbym je zobaczyć. A w tym odcinku to już właściwie tyle. Jeżeli wam się ten materiał podobał, no to zachęcam was do pozostawienia łapeczki w górę pod tym filmem. No i pamiętajcie, że wtorek od godziny dziesiątej zaczynamy prezentację tego całego D L C, gdzie będą takie pierwsze wrażenia z tej aktualizacji, gdzie zobaczymy już czarno na białym, co Rockstar w, w tym update'cie dodał. No i też pamiętajcie, że we wtorek przeprowadzimy sobie zbiórkę charytatywną, więc też warto wpłacić tą symboliczną zo-, złotówkę. Ostatnio taką zbiórkę prowadziliśmy przy aktualizacji Cayo Perico, gdzie zebraliśmy w sumie dwadzieścia pięć tysięcy złotych, także naprawdę wtedy odwaliliśmy kawał dobrej roboty i mam nadzieję, że teraz również pokażemy, jaką mamy siłę, także was zapraszam na tą, na tego live'a, a my widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'ach, które odbywają się codziennie, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.
Let's live it up.
Clap your hands.